Katarzyna Cichopek ma pomysł na nowy serial dla TVP. Będzie hitem? Katarzyna Cichopek zdradziła swój kolejny pomysł. Uważa, że TVP powinno zekranizować powieść jej przyjaciółki. Katarzyna Cichopek od wielu lat jest gwiazdą stacji TVP2. Aktorka gra w serialu M jak miłość, który tak naprawdę otworzył jej drogę do popularności. Poza rolą Kingi Zduńskiej nie ma na koncie wielu innych ról. Ponadto drugim źródłem dochodu jest Instagram, którego prowadzi bardzo aktywnie i szkoła tańca otworzona razem z mężem Marcinem Hakielem. Ostatnio jednak zdecydowała się zdradzić swój kolejny pomysł. To nowy serial, który jej zdaniem byłby hitem TVP. Katarzyna Cichopek chce nakręcić nowy serial. Katarzyna Cichopek w rozmowie z Faktem opowiedziała o książce, która powinna być już dawno zekranizowana. To saga Niewoli, czyli debiut przyjaciółki aktorki Aldony Wleklak. Według Cichopek historyczna powieść byłaby idealnym materiałem na serial, zważywszy, że TVP bardzo część produkuje seriale o tematyce historycznej. Myślicie, że telewizja publiczna zdecyduje się na ten krok? Więcej o newsów gwiazdach, ekskluzywne materiały wideo, wywiady i kulisy najgorętszych imprez znajdziecie na naszym Instagramie https www.instagram.com/pomponik.pl/.